Zrobię to jeszcze raz. Walizka była cięższa, niż pamiętałam. Nie przez ubrania, których nie miałam zbyt wiele. Przez wspomnienia. Każdy krok z peronu był jak cofanie się w czasie. Pociąg odjechał, zostawiając mnie samą z myślami. Kiedyś myślałam, że nigdy tu nie wrócę. Dom w oddali wyglądał tak samo, może tylko bardziej zarośnięty. Wyschnięta ścieżka prowadziła do drzwi, które kiedyś zamknęłam z hukiem. Mama płakała wtedy. Ja krzyczałam i odeszłam. Bez słowa więcej. Długo próbowałam zbudować życie od nowa. Miasto, praca, ludzie, ale wszystko było jak cienie. A potem nadszedł ten list. Jeśli chcesz się pożegnać, przyjedź. Nie było podpisu, ale wiedziałam, kto go napisał. Dom był cichy. Tylko wiatr poruszał starą zasłoną w oknie kuchennym. Weszłam bez pukania, klucz wciąż był pod doniczką. Znałam każdy kąt, każdy zapach. W salonie na fotelu spała mama. Siwa, wychudzona, ale to była ona. Miała zamknięte oczy i cichy oddech. Zrobiłam krok do przodu. Potem drugi. Wtedy jej powieki drgnęły. Spojrzała na mnie tak, jakbym nigdy nie odeszła. A więc przyszłaś, szepnęła. Tak, odpowiedziałam łamiącym się głosem. Jeśli czujesz coś przy tej historii, możesz kliknąć subskrybuj albo dzwoneczek. To bardzo pomaga, żeby ta opowieść dotarła dalej. Usiadłam obok niej. Milczałyśmy długo. Potem zaczęła mówić o ogrodzie, który nie ma już sił pielić. O ścianie, którą zawsze chciała przemalować. O tym, że codziennie patrzyła w okno, czekając. Zrobiłam herbatę. Zjadłyśmy po kawałku chleba. Włączyłam stare radio i przez chwilę znów byłyśmy razem. Jak kiedyś. W nocy usiadłam przy jej łóżku. Spała spokojnie, a ja płakałam pierwszy raz od lat, bo zrozumiałam, ile straciłam. Nad ranem wstałam, założyłam sweter i wyszłam do ogrodu. Wzięłam do ręki motykę i zaczęłam wyrywać chwasty. Ręce bolały, ale czułam coś więcej, ulgę. Co ty robisz? Zapytała, stojąc w drzwiach. Zaczynam od nowa. Dlaczego? Bo zrobię to jeszcze raz. Naprawię wszystko, mamo. Uśmiechnęła się i po raz pierwszy od dawna widziałam w jej oczach światło. Zostałam. Nie na chwilę, na dobre.